Kapliczka do tak zwanej Górnicy Andrychowskiej w obrębie ulicy Żwirki, Wigury i Tkackiej. No widać, że trwają tutaj prace zabezpieczające, właściwie trwa odbudowa zniszczonego zadaszenia nad kapliczką Matki Bożej, stojącej w tym miejscu pod krzyżem, którego e, najstarsza wersja pochodzi z dziewiętnastego wieku. No widać, że ktoś dostarczył drewno. To dużo tu jeszcze pracy, ale widać, że te działania zmierzające do usunięcia szkód poczynionych przez wichurę, no, biegną wartko mimo zimowego czasu. Proszę bardzo, jaki piękny widok mamy na pobliskie góry. Na pewno jest to teren koś-, kościelny parafii Świętego Macieja, należący do no, najpiękniejszych chyba w okolicy.